W filmie Fight Club Tyler Durden wypowiada bardzo ciekawe słowa. Kiedy stracimy wszystko, jesteśmy wolni do robienia czegokolwiek. Tym cytatem chciałem rozpocząć ten film. Kiedy w moje ręce wpadła konsola Xbox trzysta sześćdziesiąt, a wraz z nią pudełkowa wersja Minecrafta, postanowiłem, że nie będę wykonywać żadnych aktualizacji oraz ulepszeń gry. Konsola od momentu przybycia aż do teraz nie została w żaden sposób podpięta do internetu. Tym sposobem byłem w stanie zagrać w najbardziej surową wersję Minecrafta na Xboxa trzysta sześćdziesiąt, jaka tylko może być. W tym materiale postaram się opowiedzieć Wam o moich wrażeniach oraz przemyśleniach na temat tej wersji gry. Zapraszam do oglądania. Kiedy wejdziecie na mój kanał na YouTube, zobaczyć możecie, że z omawianym dzisiaj tytułem, ale w trochę innej wersji, jestem bardzo mocno zaznajomiony. Na samym Xboxie Series X w Minecrafcie spędziłem około tysiąc pięćset godzin, w trakcie których przeszedłem grę wielokrotnie, zbudowałem różne mechanizmy oraz dwa wielkie miasta, które mogliście zobaczyć w filmach. A przecież tych platform było wiele, od telefonów, przez komputery, na innych konsolach kończąc. Dlaczego o tym wspominam? Chciałbym w ten sposób nakreślić Wam, z jakim przeskokiem miałem do czynienia. To trochę tak, jakby żyjąc całe życie w mieście, przeprowadzić się na wieś. To porównanie wbrew pozorom będzie bardzo trafne w dalszej części materiału. Tak jak już wspominałem we wstępie, omawiana dzisiaj wersja nie była w żaden sposób aktualizowana. Dzięki temu, grając w nią, miałem do czynienia ze starymi teksturami, które są jednym z głównych fundamentów poczucia nostalgii wśród starszych graczy. Będąc tego świadomym, postanowiłem odpalić świat w trybie kreatywnym i zacząłem budować bloki z najbardziej zmienionymi teksturami. Dotarło do mnie wtedy coś, co sprawiło, że nagrywam ten materiał. Ilość bloków, która jest śmieszna w porównaniu z tą, jaka jest chociażby w najnowszych wersjach Minecrafta, sprawia, że zaczynamy postrzegać budowanie w tej grze w trochę inny sposób. Kiedy masz tak ograniczony wybór i nie masz kilkunastu możliwości wyboru dla określonego koloru bloku, zaczynasz budować rzeczy, które są po prostu proste i przypominające budowle, które budowałeś w swoim dzieciństwie. To sprawia, że zaczynasz cieszyć się z najprostszych projektów, jakie zbudujesz. Może to być most z półpłytek i pochodni, a może kolejka przejeżdżająca przez twój teren. Granie w tę wersję Minecrafta jest dzięki temu wolniejsze oraz spokojniejsze w porównaniu z innymi wersjami. Pozwólcie, że rozwinę swoją myśl. Współczesny Minecraft to gra oparta o to, aby jak najszybciej osiągnąć określone cele, takie jak zabicie smoka, zdobycie elytry lub zbudowanie beacona. Tutaj jednak świat gry toczy się powoli, ponieważ takich mobów jak smok czy wither po prostu nie ma. Najdalej jak możesz dojść, to do Netheru. Oczywiście niezaktualizowanego Netheru. Wiosek z osadnikami także nie ma, więc zamiast okradać skrzynki biednych villagerów, po prostu idziesz kopać drewno. Przez brak struktur, mobów oraz mechanik, które znamy z dzisiejszego Minecrafta, ta wersja wymusza na nas granie w tradycyjny sposób. Czy jest to uciążliwe?
Na początku tak, ale idzie się do tego przyzwyczaić i nawet da się to polubić. Wspomniane wcześniej porównanie do mieszkania w mieście, a potem przeprowadzki na wieś ma tutaj sens. Jeśli spojrzymy na to w trochę bardziej stereotypowy sposób, najbardziej stereotypowy jaki tylko istnieje, ludzie przeprowadzają się z miasta na wieś w poszukiwaniu spokoju i harmonii. Oba te stany nie są możliwe do osiągnięcia w miastach, które przecież kojarzą się z ciągłym pośpiechem i pogonią za lepszym stanem materialnym. To samo jest tutaj. Grając w tę wersję gry, przez przytoczone wcześniej czynniki, gramy spokojniej i wolniej, delektując się przez to każdą minutą spędzoną na naszym świecie. A jak już o świecie mówimy? Według dostępnych mi źródeł pierwotna wersja Minecrafta, czyli ta z płyty i bez żadnych aktualizacji, ma określony rozmiar światów, wynoszący osiemset sześćdziesiąt cztery na osiemset sześćdziesiąt cztery kratki. Nie jestem pewien, czy wersja, na której ja grałem, ma właśnie takie rozmiary światów, ale mogę powiedzieć wam, że nie są one na pewno większe niż tysiąc na tysiąc kratek. Ma to oczywiście swoje wady, chociażby to, że po dłuższym czasie grania na pewnym świecie możemy popaść w pewną monotonię. Jednakże, jeżeli spojrzymy na to z trochę innej perspektywy, chociażby przez argumenty, które wspomniałem przed chwilą, można powiedzieć, że taki rozmiar świata wymusza na nas, abyśmy odkryli każdy jego zakątek oraz wykorzystali w stu procentach dostępną dla nas przestrzeń. Użyję znowu porównania do najnowszych wersji Minecrafta, ale w takim materiale takich porównań uniknąć po prostu się nie da. W nowszych Minecraftach pokonywanie ponad dziewięciuset kratek między jedną strukturą a drugą to nie jest nic nadzwyczajnego. Na pewnym etapie gry takie odległości są pokonywane elytrą w takim tempie, że nawet do zwykłego chodzenia nie można ich porównać. Tutaj, tak jak już wspominałem, elytry nie ma, a mapa jest mała na tyle, że pozostaje nam się jedynie cieszyć z tego, co mamy i grać dalej. Sterowanie w tej grze nie różni się znacząco od sterowania w wersji na inne konsole Microsoftu. Używany w tym przypadku kontroler to dalej ta sama bryła i prawie takie samo umiejscowienie przycisków i gałek. Klasyczny pad do Xboxa trzysta sześćdziesiąt bardzo dobrze spełnia swoją rolę, wygodnie leżąc w dłoniach. To znaczy, nie zrozumcie mnie źle, zmiany są odczuwalne i dotyczą one najbardziej ruchu kamerą, ale one są na tyle niewielkie, że nie przeszkadza to w rozgrywce. Wersja gry prosto z płyty posiada dwadzieścia osiągnięć. Zdobycie większości z nich jest tutaj naprawdę przyjemne, a dzięki powiadomieniu, które wyświetla się na ekranie, bardzo satysfakcjonujące. Mamy tutaj do czynienia z klasycznymi achievementami, jak chociażby otwarcie ekwipunku, wykopanie drewna czy zabicie smoka. Są też trochę cięższe do zrobienia, jak chociażby zbudowanie kolejki, która jedzie w jednym kierunku przez kilkaset kratek. Zdobyłem już czternaście osiągnięć, co przekłada się na siedemdziesiąt procent całości i bawiłem się przy tym naprawdę świetnie.
Teraz porozmawiamy o uczuciu nostalgii, które towarzyszy nam od pierwszego odpalenia gry. Klasyczne tekstury, dźwięki, oświetlenie i cienie sprawiają, że Minecraft w tej wersji wygląda tak samo, jak wyglądał w czasie dzieciństwa większości z nas. Mam jednak do Was pewną uwagę. Kiedy oceniacie, czy zmiana tekstur była dobrą lub złą decyzją, pamiętajcie, że Wasza ocena w większości przypadków jest stronnicza, właśnie przez to poczucie nostalgii, które wspomniane było wcześniej. Dziękuję Wam za oglądanie tego materiału, zobaczcie kolejne filmy i nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu tego kanału. Do zobaczenia i cześć!